Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam na spacer po moim sierpniowym ogrodzie, ale będzie to spacer po burzy. Przed chwilą przeszła tutaj nade mną, centralnie nade mną okropna burza. Strasznie wiał wiatr, spadł nawet ogromny grad, no i niemiłosierna ulewa. Także zobaczę, jakie szkody poczyniła ta burza w moim ogrodzie, ale tutaj na początek pokazuję moją ketmię bagienną. Ona nie ucierpiała, ponieważ ja ją wniosłam do domu, schowałam przed tą burzą i pięknie prezentują się jej kwiaty. No, po tej burzy nie miałabym co Wam pokazywać, a tak przynajmniej pokażę, jak przepięknie zakwitła. Ona ma bardzo delikatne kwiaty, jej płatki są naprawdę jak jedwab, więc jeżeli zbiłby ją ten grad i deszcz, to no nie miałabym co pokazywać, a tak przynajmniej pokażę, jak przepięknie rozkwitła, jakie ma ogromne, piękne kwiaty. To jest moja dłoń i ona naprawdę ma przecudowne te kwiaty i jak fajnie udaje mi się uprawiać tą ketmię w donicy, bo ona u mnie rośnie w donicy i prezentuje się naprawdę zjawiskowo. Także już nauczona doświadczeniem będę uprawiać ją wyłącznie w donicy, z tego powodu, że w gruncie zakwita mi za późno i nie rozwija w pełni swoich pięknych kwiatów, a pąków ma jeszcze sporo. Także będzie kwitła jakiś czas. Co prawda te kwiaty nie utrzymują się stosunkowo długo, bo tak są na roślince około dwóch dni, no niemniej szybko zakwitają. Ona już nawet zdążyła przekwitnąć. Niektóre kwiaty opadły, ale sukcesywnie rozwijają się nowe. Także pozostań ze mną i zobaczymy razem, jakich szkód narobiła mi ta burza w ogrodzie. Mój pies tutaj jest cały mokry, zmoczony. Sznaucer niby nie lubi wody, ale ona się czuje jak ryba w wodzie właśnie po burzy. Jakiś taki wyjątkowy sznaucer. No i tutaj idę zobaczyć, jak wygląda mój cykas, czy ten grad go zbił, czy wygląda dobrze. No całkiem dobrze, nic mu się nie stało. Wbrew pozorom to jest dosyć odporna roślina. Wypuścił mi w tym roku aż dziesięć nowych przyrostów, nowych liści. Ona bardzo lubi mieć mokrą bulwę, więc te deszcze jej nie szkodzą, a wręcz służą. Jak uprawiać cykasa? O, nawet się motylek pojawił. Jak uprawiać cykasa, żeby wypuszczał co rok nowe liście, nowe przyrosty?
Dowiesz się z mojego filmu na kanale, który dedykuję konkretnie właśnie uprawie tej przepięknej rośliny. Ja kocham takie egzotyczne klimaty i dlatego ten cykas tutaj jest moim oczkiem w głowie. No ale idziemy dalej. Zobaczę, co tam narobiła ta burza, a była okropna. Budleje i przekwitają, są w sumie w szczycie kwitnienia, bo mają już przekwitłe kwiatostany oraz nowe, które się zaczynają dopiero rozwijać. No póki co nie ma na niej motyli, bo po tej burzy gdzieś się pochowały. No ale generalnie to tutaj siedzi ich chmara. Tam jest kolejna budleja, tam dalej. No i te wszystkie moje budleje praktycznie to są samosiejki. No i oczywiście w spacerze towarzyszy nam moja asystentka Migotka, która chodzi również za mną krok w krok. Idziemy, Migotka, dalej i zobaczymy, co tutaj się dzieje na tym moim ogrodzie. Po tej burzy, no, naspadało mnóstwo szyszek, jak widać. No bo wichura była naprawdę straszna. Ja nie lubię burz, schowałam się i obserwowałam tylko z lekka przez przesłonięte rolety. Te burze są nieprzewidywalne obecnie, więc ja się boję. Kiedyś były inne. No i tutaj również są budleje. Różowe, mokre, no bo wiadomo, po tym deszczu to one będą zmoczone. Różowa, biała i fioletowa. Tutaj mam akurat na tej rabacie trzy kolory, czyli fiolet, biel i róż. No akurat nawet słonko wychodzi po tej burzy, czyli po każdej burzy pojawia się słońce. No zrobiło się fajnie, spokojnie, już nie wieje, wiało okropnie. Czego najbardziej boję się w burzach, to właśnie tego nieprzewidywalnego wiatru. No, w tym roku moje świerki konika dosyć ładnie rosną. W ubiegłym roku zaatakował je przędziorek, ale widzę, że już odbijają. No, ten rok jest dosyć wilgotny, więc akurat dla tych świerków to jest bardzo dobra aura.
Małpie drzewko również sobie kapitalnie radzi. Jest dosyć duże już. No, czasem będzie słychać szczek mojej małej suni, bo ona uwielbia szczekać. Bardzo szczekliwy egzemplarz. No, przecież to pies stróżujący jest. Jakby nie było. Więc ona musi tutaj panci pilnować. Pięknie prezentują się katalpy z tymi zwisającymi strąkami. Katalpa bignoniowa oraz katalpa owata. O, jak się zrobiło ładnie i ciepło. I teraz niebo mam nad ogrodem idealne. No jeszcze pół godziny temu to tutaj była masakra. Jak ta pogoda się zmienia z chwili na chwilę. Aż nie do uwierzenia, że przed chwilą przeszła tutaj taka burza z gradobiciem, z ulewą, z wiatrem, z piorunami. No kilkakrotnie rypło mi gdzieś blisko domu. Także trochę się bałam. No ale teraz jest już po burzy, jest fajnie, jest wilgotno, więc roślinki to lubią. No póki co nie widzę żadnych większych szkód. Hortensja trochę mi się położyła, ale to nic. Zresztą ona już przekwita. Jak wyschnie, to się podniesie. I tutaj budleja biała. O, i zaczynają ćwierkać ptaki. Chociaż widzę tam już kolejną chmurę. Coś czarnego na niebie, więc mam nadzieję, że uda mi się zdążyć zrobić ten filmik przed kolejną falą. O, i motyl się pojawił na budlei. Już motylki się pojawiają. Oby ich nie przegnała ta chmura, bo widzę, że znowu się tam robi czarno na niebie. Więc muszę się streszczać, robiąc ten filmik. O, tam widać motylki. Nie chcę spłoszyć. Tutaj zazwyczaj są chmary motyli, ale ta burza trochę je gdzieś przegnała, gdzieś się pochowały. Niemniej zaczynają wychodzić.
Idę dalej dziarskim krokiem, bo obawiam się, że złapie mnie znowu kolejna burza, więc nie zdążę zrobić tego filmiku. O, i tutaj sobie siedzi motylek i no wchodzi w kadr oczywiście moja mokra psinka. I pęta mi się tutaj pod nogami, muszę uważać, żeby się o nią nie potknąć. Rośliny dostały wilgoci, trawa. Trawa w tym roku to u mnie jest w końcu zielona, bo zazwyczaj to jest sucha. No i tutaj moja hosta, funkia w donicy, już przekwitła, już obcięłam przekwitnięte kwiatostany, ale kwitła bardzo ładnie. Też moja eksperymentalna uprawa hosty w donicy. Pierwszy rok. No zobaczymy, jak przeżyje zimę. No i teraz idę, powiem trochę ze strachem do moich hortensji krzewiastych i do bukietówek, bo one najwięcej zawsze cierpią przez ulewy i gradobicia, bo się pokładają. No na szczęście, jak widzę, się nie połamały, tylko leżą. Ale się podniosą. I zauważyłam taki związek, że jak ich niczym nie ochraniam, nie podwiązuję, to się nie łamią. Kładą się, a potem z powrotem się podnoszą. W tamtym roku je zabezpieczałam, obwiązywałam sznurkiem, no i niestety mi się łamały. A teraz jakieś tam pojedyncze sztuki zawiążę, ale tak ogólnie to je puszczam zupełnie naturalnie. Zresztą ja w ogóle bardzo lubię takie pokroje hortensji. No, tak wygląda to po burzy. Póki co nie widzę większych szkód, na szczęście. Zakwitł również mój agapant. No, teraz ma zmoczone kwiatki przez ten deszcz. Niemniej kolor jest uchwycony. Przepiękny, szafirowy kolor. Agapant to inaczej lilia afrykańska i w tym roku zaszczycił mnie aż sześcioma kwiatami.
W tamtym roku kwitł ubożej, bo miał tylko trzy kwiatki. No leży, leży, bo jest mokry. Ale jest to naprawdę piękna, warta zainteresowania roślina. Jak ją uprawiam, również znajdziesz taki film na moim kanale. Także jeżeli spodobała Ci się ta roślinka, to gorąco Ci polecam. No idzie straszna czarna chmura, więc chyba będę musiała przerwać i dokończyć później. No chyba że mnie nie złapie deszcz ani burza. Zobaczymy. Dzisiaj taki dzień burzowy i rozwar w donicy również fajnie sobie radzi. Bardzo podobny kolor do agapanta. Także tutaj mam takie fiolety i szafiry i niebieskości, bo tutaj była też lawenda, ale już mi przekwitła, więc stanowiło to taką fajną kompozycję kolorystyczną. No i oczywiście jasne pelargonie. Bardzo fajnie się to komponowało. I tutaj jeszcze róża Indigo L E D. Taka różowo-fioletowa, wrzosowa. Ona już przekwitła, ale ona kwitnie dwukrotnie, więc również niebawem będzie kwitła ponownie. No i jeszcze do tego również w fiolecie tutaj mam wisterię karłowatą. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak ona kwitła, jak wygląda, to odsyłam Cię do wcześniejszych spacerów z mojego ogrodu. Tam pokazuję ją w fazie kwitnienia. Bardzo fajna wisteria, bo nie rośnie tak ekspansywnie jak ta normalna odmiana, ale jest mniejsza, ma mniejsze kwiaty, nie mniej warta zainteresowania. Bardzo ją lubię. Teraz zaczęła puszczać przyrosty. Ja ją sobie tutaj poprowadziłam w kształcie drzewka i jak widać ona bardzo fajnie sobie w tej formie radzi. Nie mogłabym to zrobić z tą wisterią normalnego rozmiaru, bo tamta to jest ogromnie duże pnącze. Ta jest zdecydowanie mniejsza i się daje fajnie kształtować. Mi bukietówka również się położyła. Nie połamała się, na szczęście się nie połamała. No i moja jodełka kaukaska, którą uprawiam jako drzewko bożonarodzeniowe, fajnie sobie w donicy radzi. Jak ją uprawiam, również jest taki film na moim kanale. Ona cały rok stoi na zewnątrz, wnoszę ją tylko na ten dwutygodniowy okres świąteczny do domu. I jak widać, spokojnie to znosi. To już będzie bodajże trzeci jej rok.
Jak ją w ten sposób uprawiam, więc nie muszę kupować co rok nowego drzewka. I radzę również Wam tak robić, bo oszczędzamy środowisko w ten sposób. No, zaczyna padać. Krzewuszka kwitnie mi po raz kolejny. Ubożej, bo ubożej, bo ona w sierpniu kwitnie ubożej, ale ona dopiero zaczyna. I jak widzę, sporo ma tych nowych pąków. Nie obcinałam jej, podetnę ją dopiero jak zupełnie przekwitnie, a trzeba wiedzieć, że krzewuszki nie wolno absolutnie podcinać wczesną wiosną, bo ona kwitnie na pędach zeszłorocznych. No ale ja sobie ją później kosmetycznie podetnę. Tutaj nalało mi wody. No i oczywiście mój pies się tapla w wodzie. Mówię, taki jakiś inny sznaucer, bo ona się wody ani burzy nie boi. Zresztą ona się w ogóle niczego nie boi. Może z racji tego, że jest jeszcze młodziutka. Ma dopiero pół roku. Pół roku z hakiem. No i tutaj moje ketmie syryjskie niestety nie prezentują się zbyt okazale, ponieważ ten grad i ten deszcz zbił im płatki. No ale ona też wyschnie i będzie ładnie wyglądać. Wyschnie. Znowu zanosi się na deszcz. I ma mnóstwo młodych pąków jeszcze. Ja tu mam białą, zupełnie białą. I takie odmiany pełne, fioletowe, niebieskie. I tutaj zakwita również milin amerykański. O, tutaj jest rozkwitnięty. Bardzo lubię tą roślinę. Praktycznie bezobsługowa, tylko bardzo, bardzo ekspansywna. Poszła mi aż tam wysoko, wysoko na katalpę. No ale takie było moje zamierzenie. Widzę, że wrzosy szykują się do kwitnienia. No dosyć szybko w tym roku. No a tak wyglądają te moje róże. Z dala też są już bardzo duże krzaki. I rododendron dostał trochę deszczu, więc to dla niego bardzo dobrze. Kwitł mi bardzo pięknie w tym roku. Nie zdążyłam jeszcze mu pourywać tych przekwitłych kwiatostanów. No jak ma się taki duży ogród, to zawsze brak na czasu. Ale te przekwitłe kwiatostany lepiej wyrywać i wtedy rododendron zdecydowanie lepiej kwitnie w kolejnym roku. No, czeka mnie obrywanie tutaj tych przekwitłych kwiatostanów, ale one całkiem dobrze się odrywają. O!
To się powinno urywać. Niemniej będę miała tutaj krecią robotę, bo tych przekwitłych kwiatostanów jest mnóstwo. I zbliżam się do mojej hortensji piłkowanej. Uwielbiam tę hortensję i patrzmy, czy są jakieś szkody. Nie, na szczęście nie ma. Nawet ten grad nie zbił jej kwiatków, więc bardzo się z tego cieszę. Ale ona tutaj jest chroniona, bo tutaj są drzewa, więc jest chroniona. A z drugiej strony hortensja pnąca i w takiej enklawie praktycznie jej nic nie grozi. A prezentuje się wyśmienicie, zjawiskowo. To jest już stara hortensja i co roku mi pięknie kwitnie. No i nawet jeszcze ma zawiązane pączki. Bajkowa roślina. Na jabłońce dojrzewają jabłka. Dojrzewają i bardzo się z tego cieszę, bo niebawem będę robić ocet jabłkowy z tych moich niepryskanych jabłek. A te jabłka są bardzo pyszne. No, trochę tych jabłek jest, także tego octu narobię. I jak obiecałam, zrobię nowy film, jak zrobić taki ocet jabłkowy w domu. Bardzo fajny produkt i polecam robienie go każdemu, bo jest to dosyć prosta sprawa. Z tym, że trochę to trwa. No i na mojej leszczynie mnóstwo, mnóstwo orzechów w tym roku. Oszalała. Oszalała. No na szczęście ta chmura czarna przeszła i nie musiałam przerywać filmu i niebo się klaruje. Ale dzisiaj to będzie taki dzień, że te opady mogą być przelotne, więc dobrze, że się wstrzeliłam z tym filmem. I pokazuję Wam ten mój ogród po burzy, po ulewie, po gradzie. O, tutaj widać na krokosmi, jak to ta wichura wiała i jak ten grad tutaj dawał, bo się położyły. Już przekwitnięte, też muszę obciąć te przekwitłe kwiatostany, ale póki co jeszcze się wstrzymuję, no bo przyznam się, że bardzo mi się to podoba. No ale wiadomo, że to osłabia rośliny. No niemniej te przekwitnięte kwiatostany są piękne.
Bardzo ładnie mi kwitła w tym roku. Jeżeli chcesz zobaczyć jak, to odsyłam Cię do mojego lipcowego spaceru po ogrodzie. Tam pokazuję, w jaki sposób i jak pięknie kwitła krokosmia Lucifer, tak cudownie na bardzo mocno czerwony kolor. Przepiękna i taka dosyć oryginalna roślina, rzadko spotykana jeszcze w naszych ogrodach. No, brzoskwinka już mi obrodziła, akurat ta, także zebrałam już owoce, teraz czeka na przycięcie. No bo brzoskwinkę trzeba przycinać, a ja przycinam po owocowaniu, bo to jest najlepszy termin dla cięcia brzoskwiń. Tych starszych, bo te młodsze można przycinać na wiosnę i później również w sierpniu po owocowaniu. I jak uprawiam brzoskwinie, również taki film znajduje się na moim kanale. O, zaczęły świergotać ptaszki. No i wracam tutaj do miejsca tej budlei i jest również motylek. No niektórzy nie lubią motyli, bo uważają, że to są szkodniki. Ja nie mam takich obaw. Bardzo lubię motyle i dlatego nie usuwam tych samosiejek budlei, bo budleje to są rośliny, które zwabiają motyle. No i takim sposobem znalazłam się w miejscu, w którym praktycznie zaczynałam ten mój film. No i tutaj moja partnerka, która dzielnie mi towarzyszy. I pięknie jakiś ptaszek tutaj dokazuje. No a przed tą burzą to widziałam tutaj dzięcioła na brzoskwini. Jest tutaj dzięcioł, który gdzieś ma blisko gniazdo, bo bardzo często go widzę. No, ptaki zaczynają śpiewać, ptaki się rozświergotały, więc to znak, że ta pogoda może się wyklaruje, oby, bo już nie chcę przeżywać takiej burzy, była straszna. Ja się burz bardzo boję, bo są nieobliczalne. Z tym, że ja tutaj mam taką fajną enklawę z drzew wokoło. No i ona w jakiś sposób zabezpiecza przed tymi porywistymi wiatrami burzowymi. No bo wiatry tutaj potrafią naprawdę mocno gwizdać. Ja tam z tyłu mam takie szczere pole, bo tam rolnik uprawia sobie pole i tam się tworzą takie dosyć silne powiewy wiatru. Więc te drzewa mi niejako zabezpieczają ogród. Widzę, że tam na ścianie domu również sobie usiadł motylek i się ogrzewa na słoneczku. Może zmokły mu skrzydełka. Nie wiem, czy go będzie widać.
O, poleciał. No ale uchwyciłam. No i poleciał tutaj na budleje i widzę, że już są dwa. Także powoli trzy. Budleje spełniają swoje założone zadanie, czyli zwabiają motyle. I tam gdzieś z tyłu zaczęło świecić słońce, jak mnie fajnie przygrzewa teraz. A warto wiedzieć, że słońce to energia, która dodaje nam chęci do życia. No jak pięknie sobie tutaj usiadł. Nie chcę go straszyć, ale mógłby pokazać te swoje przepiękne skrzydełka. Ale on jest zajęty spijaniem nektaru teraz. Nie chcę im przeszkadzać, bo one żyją krótko w tej formie. Więc niech sobie tutaj pałaszują ten nektar z budlei. No i tutaj również jest rododendron. Ja go chyba nie pokazywałam po drodze. I ten jest taki bardziej zielony niż tamten. Tamten jest trochę pod drzewami, więc jednak ma mniej ten wilgoci. Ten zresztą też, ale chyba kąt padania deszczu jest inny, że ten jest bardziej zielony niż tamten. Także w sumie skończyłabym tą wycieczkę po moim ogrodzie. Ciekawa jestem, czy u Was też występują takie dziwne zjawiska pogodowe, jakieś takie gwałtowne burze i jak wyglądają Wasze ogrody, czy robią takie burze szkody, czy dzieje się to tak jak u mnie akurat w tym przypadku, bo kilka lat temu takie nawałnice bardzo mi niszczyły ogrody, ale teraz właśnie jak te drzewa bardziej zarosły tutaj, no to jest lepiej, jest zdecydowanie lepiej. Także podzielcie się doświadczeniami w kwestii burz, no bo jest to interesujące zjawisko, że te burze teraz są takie gwałtowne. Ja nie pamiętam takich gwałtownych burz, jak byłam dzieckiem. Teraz ostatnio właśnie dziwne są te zjawiska pogodowe, dlatego zaczęłam się ich bać. Wcześniej jakoś się tego nie bałam.
Także to byłby koniec tego spaceru. Zapraszam na kolejny, który będzie we wrześniu. Oczywiście, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to koniecznie go zasubskrybuj, żeby nie przegapić żadnego z filmu. Włącz również powiadomienia, aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi materiałami. Serdecznie Was pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmie i pa pa!